Kilkaset osób wzięło 2 września udział w niedzielnym odpuście ku czci świętego Melchiora Grodzieckiego w rodzinnym mieście męczennika z XVII wieku. Kulminacyjnym momentem polsko-czeskich uroczystości była msza święta w czesko-cieszyńskiej świątyni pod przewodnictwem biskupa Ostrawy Franciszka Lobkowicza. Z czeskim hierarchą liturgię koncelebrowali ordynariusz bielsko-żywiecki Tadeusz Rakoczy i biskup pomocniczy Piotr Greger oraz kilkudziesięciu kapłanów z diecezji ostrawsko-opawskiej, Śląska Cieszyńskiego i Podbeskidzia. Przed liturgią w jezuickim kościele ulicami Cieszyna i czeskiego Cieszyna przeszła transgraniczna barwna procesja z relikwiami świętego Melchiora Grodzieckiego. Z kościołów pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny w Cieszynie oraz czesko-cieszyńskiego kościoła pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa wyruszyły jednocześnie dwie procesje. Polscy i czescy wierni spotkali się razem w pół drogi, dokładnie na moście Przyjaźni, na którym do niedawna były graniczne szlabany i strażnicy. Po przywitaniu ze śpiewem na ustach i przy akompaniamencie orkiestr pielgrzymi przeszli do świątyni w czeskim Cieszynie. W homilii biskup Rakoczy zauważył, że dzięki wyrokom Opatrzności Bożej dawny most graniczny zamiast dzielić, znowu łączy. To, co jeszcze tak niedawno było niemożliwe, co nas dzieliło, dziś łączy i wzbogaca. Zamiar budowania świata bez prawa Bożego okazał się iluzoryczny i nie mogło być inaczej, podkreślał hierarcha, cytując słowa Jana Pawła II wygłoszone na czeskiej ziemi w kwietniu 1990 roku.